Pani przed właśnie sklepem Biedronka zastała taki kontener, do którego pracownicy Biedronka wyrzucali przeterminowane produkty. No i w związku z czym, że pani akurat była taką aktywistką, która grzebie sobie w takich kontenerach na śmieci, sobie bierze takie przeterminowane produkty, zaczęła je właśnie wyciągać, no i wtedy ją przyłapali pracownicy ochrony tej sieci, w związku z czym właśnie ją tam ujęli, wezwali policję, no i pani została ukarana 200-złotowym mandatem za popełnienie wykroczenia. Artykuł 119, paragraf 1 kodeksu wykroczeń. Ta pani początkowo właśnie mandat przyjęła od policjantów, natomiast przemyślała sobie sprawę, no i stwierdziła, że generalnie ona w zasadzie nie popełniła tego wykroczenia, nie popełniła nic złego, bo ona wzięła po prostu sobie śmieci z kontenera na śmieci i uważa, że do tego miała po prostu prawo, w związku z czym w ciągu 7 dni od przyjęcia tego mandatu złożyła wniosek do sądu rejonowego o uchylenie tego mandatu, no i teraz się toczy ten proces. No i teraz pytanie, czy faktycznie ta pani popełniła to wykroczenie? Czy ukradła coś Biedronce? Właśnie, czy można ukraść śmieci, które są wystawione w kontenerze na śmieci? Kto jest właścicielem odpadów? Mam taką ustawę o odpadach i zgodnie z artykułem 3 punkcik 19 nie mamy tam w ogóle rozróżnienia na właściciela odpadów. Mamy jedynie wzmiankę o posiadaczu i wprowadza się takie domniemanie, że właśnie posiadacz odpadów rozumie się przez to wytwórcę odpadów lub osobę fizyczną, osobę prawną lub jednostkę organizacyjną nieposiadającą osobowości prawnej, będące w posiadaniu odpadów. Domniemywa się, że władający właśnie powierzchnią ziemi jest posiadaczem odpadów znajdujących się na tej nieruchomości. Czyli ten artykuł wprowadza jakby takie domniemanie, że posiadaczem odpadów, ale właśnie nie ich właścicielem, jest osoba, która jest właścicielem tej nieruchomości. Czyli jeżeli ten kontener znajdował się na przykład na parkingu przed tym sklepem Biedronka, a właścicielem tego parkingu jest przykładowo ta Biedronka, czyli oni są tym posiadaczem odpadów. Ale już abstrahując powiedzmy od tej Biedronki, w którym momencie jak my mamy właśnie te śmieci, je wyrzucamy, jakby pozbywamy się tej własności tych śmieci. Czy na przykład takie śmieci, które wrzucamy do altanki śmieciowej, do kontenera, są nadal naszą własnością. Otóż na to pytanie odpowiada artykuł 180 Kodeksu Cywilnego, właśnie zgodnie z którym właściciel może wyzbyć się własności rzeczy ruchomej przez to, że w tym zamiarze rzecz porzuci. Czyli tutaj przyjmujemy, że jeżeli mamy ten worek na śmieci, wyrzucamy generalnie te śmieci do tego kontenera, to jest jasna sprawa, że tutaj chcemy się wyzbyć własności tych śmieci. Czyli w momencie wyrzucenia tych śmieci do takiego kontenera możemy uznać, że pozbyliśmy się własności śmieci. I analogicznie, jeżeli właśnie pracownicy Biedronki mieliby wyrzucać śmieci do takiego kontenera, który jest ogólnodostępny, no to można domniemywać, że faktycznie właściciel tej sieci Biedronka, a działający w jego imieniu pracownicy chcieli się wyzbyć własności tych rzeczy, czyli one miały stanowić taką właśnie rzecz niczyją. Tutaj wchodzi w grę artykuł 181 Kodeksu Cywilnego, właśnie zgodnie z którym własność rzeczy niczyjej nabywa się przez jej objęcie w posiadanie samoistne.
Czyli możemy sobie tutaj zrobić taki analogiczny obrazek. Mam takiego, powiedzmy, kloszarda, który sobie grzebie w tych kontenerach na śmieci, wyciąga z nich butelki, no to on w tym momencie nabył własność tych butelek w oparciu o ten artykuł 181 Kodeksu Cywilnego. W oparciu o ten artykuł ta pani, jeżeli właśnie grzebała w kontenerze na śmieci, który był tam ogólnodostępny, a że był ogólnodostępny, wystarczy, że był wystawiony generalnie na zewnątrz, na takim parkingu, na takiej nieruchomości, nie był w żaden sposób on ogrodzony, ten kontener. I nawet jeżeli faktycznie korzystali tylko i wyłącznie tutaj z tego konteneru właśnie pracownicy tej sieci Biedronka, to można było przyjąć, że ona nabyła własność tych rzeczy na podstawie tego artykułu 181 Kodeksu Cywilnego. No czyli tym samym nie mogła popełnić żadnego wykroczenia. Poza tym, żeby przypisać jej odpowiedzialność za wykroczenie, to należałoby uznać, że generalnie ona popełniła czyn społecznie szkodliwy, gdyż zgodnie z artykułem 1 paragraf 1 odpowiedzialności za wykroczenie podlega tylko ten, kto popełnia czyn szkodliwie społeczny zabroniony przez ustawę obowiązującą w czasie jej popełnienia. Więc jak ma być szkodliwie społeczny wzięcie śmieci z kontenera na śmieci? No tutaj to się po prostu nie trzyma kupy. Byłaby inna sytuacja, gdyby na przykład ten kontener znajdowałby się na ogrodzonej powierzchni, że ktoś sobie po prostu na przykład składuje jakieś takie materiały czy takie odpady i później właśnie je chce gdzieś tam wywieźć, oddać, ale nie ma uzewnętrznionego tego zamiaru, że chce faktycznie taki właściciel tych odpadów się ich pozbyć. No właśnie, w przeciwnym tutaj wypadku, jeżeli po prostu ktoś wyrzuca rzeczy, wrzuca śmieci do takiego kontenera, który jest wystawiony na zewnątrz, tak zwyczajowo też się przyjmuje, że jeżeli wyrzucamy jakieś takie śmieci do kontenera, to każdy rozsądna osoba może założyć, że faktycznie ktoś chciał się tych rzeczy wyzbyć, chciał je wyrzucić. Więc tym samym wyciągnięcie rzeczy z kontenera na śmieci nie będzie stanowiło tutaj w tym momencie tego wykroczenia z artykułu 119 Kodeksu Wykroczeń.